To jest uczucie nie z tej ziemi. <laughs> Nie no, ja byłam bardzo zestresowana cały ten czas, więc myślę, że to jeszcze do mnie nie dotarło, bo ciągle się jeszcze stresuję. Myślałam, że do mnie zejdzie szybko, a właśnie tak ciągle czuję tak jakby ucisk w klatce piersiowej i tak jeszcze serce bije, więc znaczy bije, ale szybko mi bije. Mam teraz dużo piosenek, ale nie mam ich tak dużo, jak miałam, czyli wychodzi na to, że <laughs> zrobiłam się strasznie tak wybredna, jeżeli o to chodzi, <laughs> o moje kompozycje. Tak dużo rzeczy mi się nie podoba. Wcześniej brałam tak du- dużo i wszystko właśnie, wszystko brałam, a teraz mam wrażenie, że tak, że tak jak komponuję, to, to często odrzucam od razu, bo, bo widzę, że a to było, a to coś tam, a to mogę lepiej, a, no tak, więc, więc tak, tak dużo, dużo tego jest, ale, ale raczej mniej, mniej rzeczy, co bym rzeczywiście wypuściła, bo tak chciałabym, żeby to było już jakby, ha, chciałabym się tak rozwijać, a niektóre rzeczy czuję, że w niektórych piosenkach czuję, że się nie, nie rozwijam, więc szukam tego, co mnie rozwija. O, i inspiracji szukam. <laughs> Będę szukać nowych rzeczy, też tak planuję, jeszcze nie wiem kiedy, ale chciałabym dać sobie czas, żeby popróbować trochę takiej muzy, takiej innej, troszkę porapować, troszkę chciałabym nauczyć się jodłować, więc mam dużo planów takich, żeby szukać po prostu, chciałabym szukać.